Nie wiem, czy zaliczamy. Widzę, szybko napiszcie, czy zaliczamy, czy nie. Czy brać to, czy nie.
Jebać becie dziwkę kurwę jebaną heavyweight kurwa musi przechodzić bokiem w progu drzwi, bo się nie mieści kurwa jebać ją i Arturita zakolaka wędkarza.
Patrzcie, wyrwałem z opakowania może. Zaliczmy. Ty, coś, dobra, zaliczamy. Zaliczamy, bo nie ma wyjścia.
Daniel ma zakola, a Tomuś się.
Przepraszam.
Moment.
Dobra, to pójdę naokoło. Prosto. Okej.
Elo Dejwid, co tam u ciebie słychać? Pozdrowisz najlepszy serwer Discord Gorzenia? Smacznej kawusi policjant mnie dusi mniej niż 3. Wyrzuć po prostu Davidku.
Tą kolę jak coś w innym sklepie kupowałem. A jeszcze. Dziękuję. Co jest, widzowie? 100%? O, stoi tam to piwo tam.